50-lecie pracy twórczej obchodzi w tym roku Marian Knobloch, artysta malarz związany ze Stowarzyszeniem Chorzowskich Artystów Plastyków. 2 listopada w Miejskiej Galerii Sztuki MM w Chorzowie miał miejsce wernisaż jubileuszowej wystawy artysty.
50 lat, no niestety nie życia, tylko pracy, ale to też trudno powiedzieć, bo te 50 lat liczy się dopiero od ukończenia akademii, a ja przecież bazgrałem od dziecka, tak jak wszystkie dzieci. Mieszkam, urodziłem się, czyli mieszkam tu przez 70 kilka lat w Chorzowie. Ten plener, który wtedy nie był może jakiś taki najbardziej kolorowy, no to nasze miasto 70 parę lat temu wyglądało troszkę inaczej. I brakowało mi tego koloru, brakowało mi tego spojrzenia, tych chmur. Co prawda kolory były, bo jak wychodziło się na most tam za pocztą i oglądało się spust do Huty Kościuszko, to ja, jak przyjaciele przyjeżdżali, znajomi z dziećmi, to wycieczki całe organizowaliśmy. No ale ciągle brakowało mi właśnie tego koloru. Ja miałem takie swoich idoli i tak dalej. To dla mnie takim największym jeszcze za czasów szkoły średniej to był Van Gogh. To było coś wspaniałego. Wydawało mi się, że kolor, rysunek, ekspresja, to było, dla mnie to był Bóg. Ale w latach 60. była wystawa, gdzie po raz pierwszy udałem się na zachód i zobaczyłem Van Gogha w oryginale i mówię, a to już wtedy byłem studentem, mówię, rany boskie, przecież to jest niechlujne, niedomalowane, nie to. I nagle Bóg spadł zupełnie na ziemię. I dopiero po iluś latach, będąc w Amsterdamie, kiedy byłem w Muzeum Van Goghów, zobaczyłem od nowa i znowu Van Gogh wrócił ze swoją sztuką, ze swoimi kolorami, z tym, co ja lubię. To były te klimaty, które mi się podobają. Ja nie staram się kopiować Van Gogha czy robić, ale to był właśnie kolor, radość, radość tego, co się ogląda, żeby przekazać. To była ucieczka od tego, co nas otaczało. Nie tylko ta szarość, no, wystarczyło, mama ubrała białą koszulę do wyjścia jakiegoś, to już wracało się, to trzeba było koszulę prać, zmieniać, to już się nie dało. No teraz miasto naprawdę inaczej wygląda. A poza tym dzięki temu zacząłem coraz częściej uciekać w plenery. Jakoś mam szczęście, zaprzyjaźniłem się z tyloma ludźmi, że zapraszali mnie, że bywało, że były lata, że nawet 10 plenerów w ciągu roku, także w domu byłem gościem.
No i to mi dał właśnie ta przestrzeń, kolor, pejzaż. No to chyba na tej wystawie widać, że to jest jak gdyby głównym motywem tego, co lubię, co mi się podoba. No i chyba przy tym zostanę już.
Artysta od 1965 do 1971 roku studiował na Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Edukację zakończył dyplomem u profesora Mieczysława Wejmana.
Moja matka była przeciwna, żebym ja poszedł, bo ja składałem papiery na akademię i składałem do Wyższej Szkoły Morskiej. Bo chciałem pływać, przestrzenie ciągle jakoś ciągnęły, bo mówię, a gdzie, po co ci malowanie, bo to, no, ja pamiętam sprzed wojny, że malarze chodzili i prosili, żeby można w szkole okna pomalować i tak dalej. No, jakieś postrzeganie społeczeństwa w tym kierunku było no, zupełnie inne. Ojciec był inżynierem, więc tylko techniczne, jakieś konkretne, no, a nie jakieś tam paćkanie, to mało poważne. Przy czym miałem bardzo taką no, bliską mi osobę, świętej pamięci księdza Krzoskę, który uczył mnie pierw w szkole podstawowej, potem jakieś tam lata i pamiętam, wtedy nie było takich domów kultury, jakiejś sekcji plastycznej, a on się znał na sztuce. On, wiem, że wiele rzeczy projektował i sakralnych tam, i z ubiorów, i z ołtarzy, i tak dalej, i tak dalej. No i ja co narysowałem, zrobiłem, to leciałem do niego. No on był moim takim pierwszym krytykiem, co prawda jego złośliwość była taka dość dziwna. Mówi, Marian, świetnie to zrobiłeś, no, świetna praca. Zrób to jeszcze 245 razy i będzie fajnie. No i <laughs> człowiek ręce załamywał i robił 243 razy. No.
Marian Knobloch jest znany jako znakomity pejzażysta. Uwiecznione krajobrazy często wiążą się z innymi pasjami artysty.
Pierwsze to było właśnie góry, czyli przewodnik tatrzański, dwie wyprawy w Himalaje, no to już się liczyło. Potem jako studenci zaczęliśmy od kajaków i z zazdrością patrzyliśmy na ludzi, którzy stawiają jakieś tam szmaty i pływają na żaglach. No efekt był taki, że zrobiłem papiery, nawet byłem, dwa jachty własne miałem kiedyś. No i to potem były konie, to też jakaś przygoda była. Nawet szczerze mówiąc, nie mam się czym chwalić, ale grałem w filmie i jechałem zamordować księdza biskupa. To w Bolesławie Śmiałym. Na skałkę jechałem. Także, że było kilka takich pasji, ale to wszystko było związane właśnie z naturą, z tym, co się działo dookoła. Także i jeziora, i dukty leśne na koniach, i żagle, i to wszystko powodowało. Tam mnie ciągnęło i chyba to starałem się pokazać. No. Dalej mam ochotę malować. No, nie mam jeszcze obrazu, który bym chciał, żeby był jak gdyby sztandarowym, takim ulubionym. To jest zawsze robiony ten następny. Nie to, co było, to, co było, już jest, odeszło. Najlepsze jest to, co przed nami.
Wystawę w Miejskiej Galerii Sztuki MM w Chorzowie można zwiedzać do 29 listopada.